I zwłaszcza w okolicach Placu Hiszpańskiego.
Witamy w programie Patrol Drogowy. Sierżant sztabowy Sebastian Mazur.
Kamil Hachuła.
Młodszy aspirant.
Czemu młodszy?
Bo młodszy jesteś. Jesteśmy dzisiaj na patrolu. Obecnie znajdujemy się gdzieś w Dąbrowie Górniczej przy ośrodku szkolenia kierowców.
A w faktach sportowych RMF FM Kacper Merk.
Sprawdzamy, czy całe egzaminy przebiegają prawidłowo.
To fakty sportowe z Falun, gdzie dziś czeka nas pasjonujący wyścig 5 km techniką dowolną z nadziejami na pierwsze szwedzkie złoto od Charlotte Kali.
Czy jakieś tam różne nie dochodzą takie procesy przekupywania, malwersacji.
Jestem pewna, że Charlotte będzie potrafiła nawiązać walkę.
Słówko na dziś, malwersacja, zapiszcie sobie.
Będzie blisko, ale w tym momencie nie podejmuje się podać zwycięzcy.
No i tak to już jest, no co zrobimy?
Piłkarskiej Ligi Mistrzów Manchester City podejmuje Barcelonę, która w lidze niespodziewanie przegrała ostatnio z Malagą.
Nic się nie dzieje. Ludzie jeżdżą zgodnie z przepisami, poruszają się, no co robić, no.
Ale wczoraj 11 meczów z rzędu, więc o kryzysie nie mowy.
Chyba będziemy się przyczepiać dzieci na osiedlu, czy piją pod blokami.
Tyle trener Citizens Manuel Pellegrini. Równie ciekawie będzie w drugim wieczornym meczu, w którym Juventus podejmie Borussię.
Przepraszam, a co to pan tutaj ma?
Gdzie? To jest napój o smaku jabłkowym.
Czy to, co ja widzę, to jest picie w miejscu publicznym? Na służbie dodatkowo.
Nie jesteś. <laughs> Na służbie.
To się wytnie najwyżej.